Panuje powszechne przekonanie, że inwestowanie w małych miastach daje więcej zarobić i osiągnąć lepsze rentowności. Dzięki temu, że nieruchomości w niewielkich ośrodkach są dużo tańsze i daleko im do cen warszawskich. Do tej pory tak było, że wielkie miasta dawały bezpieczeństwo, a małe gwarantowały lepsze zyski. Ale dzisiaj sprawdzimy, jak jest w tym momencie, jak jest naprawdę. Przejdziemy przez liczne dane, porównamy ze sobą polskie miasta oraz weźmiemy pod uwagę zmiany demograficzne, które będą sprzyjać inwestowaniu w większych miastach. Zastanowimy się, czy nadal warto w związku z tym inwestować w tych mniejszych miejscowościach, czy inwestor powinien się skupić tylko na tych największych. I uwaga, pokuszę się dzisiaj o projekcję, jak będzie w 2060 roku. Zapraszam do tego materiału. Ja nazywam się Maciej Gołębiewski i od 2016 roku pomagam inwestorom kupować dobre mieszkania na wynajem. Nagrywam ten odcinek wprawdzie w prima aprilis, ale dzisiaj nie będzie żadnych żartów. Słuchajcie, bo to są poważne rzeczy. Jakie rentowności mogą uzyskać inwestorzy? I na dzień dobry zestawiłem wam typowe rentowności, które są oferowane w standardowym najmie całych mieszkań i z różnych źródeł zestawiłem wam dane dla poszczególnych miast. Widzicie to teraz przed sobą na slajdzie. Postarałem się uszeregować chronologicznie według różnych źródeł, bo też mało kto publikuje tak naprawdę regularne raporty na temat rentowności, za wyjątkiem Narodowego Banku Polskiego, do którego potem dojdziemy głębiej. Ale na początku chciałem wam pokazać też, jak różne są jednak te wyniki pomiarów, chociaż od siebie może aż tak bardzo nie odbiegają. Są tam przyjęte różne metodologie, nie będziemy w tym momencie wchodzić w metodologię, żeby was nie zanudzić, ale tu już pokazuję taki pierwszy smaczek, taki pierwszy teaser, o jakich w ogóle my rentownościach mówimy. Przypomnę, to są rentowności mieszkań wynajmowanych w całości. No i teraz dobrze. Jedynym źródłem informacji, do którego mi się udało dotrzeć, który rzeczywiście głębiej wchodzi w ten temat, a nie tylko na poziomie takich, wiecie, doniesień prasowych, mówi, a że rentowność spada, wzrosła i tak dalej, tylko naprawdę rzetelnie zbiera dane przez wiele lat, bo w sumie taka też jego rola, no to są zespoły analityczne Narodowego Banku Polskiego i teraz będziemy przechodzić bardziej szczegółowo przez dane NBP-u, potem dojdziemy do danych GUS-u, bo chcę wam pokazać ten cały pryzmat rentowności przez dwie perspektywy. Pierwsza to jest, no właśnie, rentowność, którą można uzyskać, a z drugiej strony bezpieczeństwo tej rentowności. O ile przy rentownościach skupimy się po prostu na tym, co raportują nam analitycy NBP, tak w temacie bezpieczeństwa odniesiemy się stricte do demografii. No i teraz słuchajcie, wchodząc głębiej, NBP mierzy rentowność inwestycji na dwa sposoby. Po pierwsze, jako stopę kapitalizacji i w tym momencie na slajdzie widzisz takie pierwsze zestawienie. Slajd jest mało czytelny, jest to kopia po prostu z raportu NBP. Starałem się to zrobić jak najbardziej czytelne dla Was. Natomiast tutaj słuchajcie, po lewej stronie widzimy większe miasta, to jest Warszawa i te top 6, które razem w Warszawie towarzyszą w statystykach często. Po prawej stronie mamy miasta mniejsze, choć nie takie małe. To są po prostu te kolejne 10 miast w kolejności. I tutaj mamy szacunkową stopę kapitalizacji. Stopa kapitalizacji nie jest rentownością, dlatego że tam na przykład między innymi jest brana pod uwagę amortyzacja nieruchomości. Ale na tym slajdzie widać już pierwszą rzecz i to jest fantastyczne w danych NBP, że na przykład widać właśnie to porównanie między dużymi a małymi miastami. No i widać tutaj już pewne rzeczy, zaraz do tego wrócę, bo chcę wam jeszcze pokazać inny stopień mierzenia, który również NBP pokazuje, prezentuje i używa regularnie i nawet głębiej go analizuje. Jest to wskaźnik ROE, Return on Equity, czyli stopa zwrotu z kapitału, dlatego że NBP też często liczy, na ile opłacalne jest finansowanie się kredytem przy bieżącym koszcie kredytu. Stąd jakby stworzyli też taki wskaźnik ROE. Tutaj akurat widzicie ten wskaźnik dla LTV 0%, czyli dla inwestycji, która jest w pełni finansowana gotówką, czy sobie przenośnie gotówką. Na koniec trzeba zrobić przelew, ale jest to gotówka w znaczeniu takim, że bez długu, bez kredytu. I tutaj widać, że te rentowności przez liczone w postaci ROE no znacznie odbiegają od tej stopy kapitalizacji. I teraz ktoś powie, no dobra, no to co my do czego porównujemy? Tak naprawdę w analizie najważniejsze są szeregi czasowe. Trzeba zrozumieć, co ze sobą porównujemy, ale jeśli mamy utrzymane ten sam sposób liczenia rentowności przez długi okres czasu, to możemy wychwycić zależności. I to jest fajne, że musimy szukać takich danych, które po prostu są publikowane przez długi czas i też dobrze, jeśli są na przykład w podziale na miasta. Natomiast dla fanatyków zrozumienia, jaka jest różnica między stopą kapitalizacji a ROE, jest tutaj kolejny slajd, ściana tekstu, nie będę go czytał. Generalnie dla tych, którzy chcą szybko przez ten temat przejść, to stopa kapitalizacji jest takim prostszym sposobem liczenia stopy zwrotu z inwestycji. Natomiast ROE już takim bardziej skomplikowanym, jak widzisz, uwzględnia inne czynniki typu koszty operacyjne, podatek, amortyzacja budynku, remonty kapitalne, koszty wykończenia, obłożenie itd. W związku z tym jest to wskaźnik na pewno bardziej inteligentny, więc nie ma co porównać jednego do drugiego, ale to, jak one się zmieniają w czasie. Ja teraz się skupię na tutaj porównaniu teraz, żebyś jeszcze zobaczył, jakie są właśnie różnice między wynikiem liczenia ROE a stopą kapitalizacji dla małych miast, więc najpierw tutaj mamy małe miasta. Widać, że to ROE jest znacznie niższe i uwaga, jeszcze <laughs> ważna rzecz. Tam jest różnica w skali. Nie? Zobaczcie, że na osi Y tutaj mamy od 4 do 10, to od 2 do 6 punktów procentowych, więc tutaj musicie sobie wziąć to pod uwagę. Ja nie chciałem tego wykresu tak wam spłaszczać, bo on wyglądałby koszmarnie. Mam nadzieję, że widzicie, że tutaj takie proste porównanie lewej do prawej strony nie jest zbytnio uprawnione. No i analogiczny slajd dla dużych miast. Znowu widać różnicę, że ta stopa zwrotu liczona przez ROE jest po prostu mniejsza. Natomiast dużym plusem szacunkowej stopy kapitalizacji, i to widzimy teraz na kolejnym slajdzie, jest to, że ona jest liczona też przez dłuższy czas i NBP raportuje je od wielu, wielu lat. Tutaj akurat mamy od 2016 roku, bo chcę wam pokazać bez cofania się do prehistorii, tylko trochę zrozumienia, co właściwie się, jak te rentowności się kształtują liczone jako szacunkowa stopa kapitalizacji. I tutaj widzicie, zaznaczyłem wam dla takiej wygody, czytelności tego slajdu takie zielone korytarze, zielone pola. I zobaczcie, że Pomijając takie jakieś odchylenia zupełnych, skrajnych przedziałów, to w tym momencie, w ostatnich latach poruszamy się pomiędzy 5,5 a 6,2%. Tak? O takich wahaniach mówimy i co ciekawe, tutaj już ewidentnie widać, ponownie właściwie widać, znowu na tym slajdzie, że różnica między dużymi i małymi miastami nie jest tak duża, jak była kiedyś. I te top 6 miast, czyli Warszawa plus top 6 i pozostałe 10, no tutaj już od siebie tak mocno nie odbiegają, jak to było w przeszłości. Z drugiej strony warto sobie popatrzeć na tutaj kolejna optyka, na ten sam slajd, ale zaznaczyłem wam troszkę inny obszar. Zobaczcie, że to zróżnicowanie rentowności najmu jest wyższe w dużych miastach. To jest ciekawe, że tamte duże miasta od siebie bardziej się nawzajem różnią niż w tej puli miast mniejszych. I to myślę, że teraz idealnie widzisz właśnie też na tych zakreślonych na zielono polach. Mam tu zaznaczyłem 3 ostatnie lata tych danych i zobaczcie, że ta wysokość tego prostokąta różni się na lewej i na prawej stronie wykresu, czyli to zróżnicowanie znacznie się różni. I chciałem wam pokazać jeszcze kolejny slajd, a mianowicie to, że 2024 przyniósł takie ujednolicenie tych rentowności, szczególnie w mniejszych miastach. Zobaczcie, że tak jak jeszcze w 2000, czyli patrzymy teraz na prawą stronę kolejnego wykresu, tak jak jeszcze w 2016, 2017, 2018 były dość duże różnice rzędu 2, 3, czasami nawet więcej punktów procentowych pomiędzy poszczególnymi tymi małymi miastami, tak w tym momencie ta różnica zmniejszyła się do 1,5 punktu procentowego. Więc te rentowności uległy, jak to się pięknie mówi, konwergencji, czyli takiego ujednolicenia względem siebie. Natomiast nadal utrzymuje się taka trochę większa, trochę większe zróżnicowanie tych rentowności w miastach większych. Z czego to wynika, nie wiem, nie potrafię tego ocenić, natomiast no, takie są po prostu fakty. I teraz kolejna rzecz, która oczywiście znowu pewnie często będziemy do tego wracali, ale zobaczcie, że ten wykres ma też w sobie takie no, momenty bardzo czytelne, bardzo widoczne i oczywiście jednym z nich jest, tutaj mamy kolejny slajd, to widać, jak ten też długofalowy trend spadku rentowności, który mamy od 2016 roku na tym wykresie, no on wyhamował i było też odbicie po inwazji Rosji na Ukrainę, po wojnie na Ukrainie, kiedy oczywiście u nas dotarli do nas liczni uchodźcy, no i te stopy zwrotu z najmu wtedy wystrzeliły, więc ten jakby trend został tak wybity ze swojej długofalowej trajektorii. Natomiast też nie powinno nikogo dziwić, kto ma jakąś taką świadomość ekonomiczną, że generalnie rentowności w długim okresie raczej spadają. To widać na wszystkich rynkach, które się cywilizują, może brzydko powiedziane, ale się profesjonalizują, że stopy zwrotów co do zasady w długim terminie raczej spadają. One nie lecą nep na szyję, no ale powiedzmy ktoś, kto kupił mieszkanie w 2016 roku, 2013 i teraz je wynajmuje, no oczywiście osiąga znacznie wyższe stopy zwrotu niż w tym momencie i też historycznie wyższe te stopy zwrotu osiągał. Na to oczywiście są sposoby, ja o tym mówię na kanale, mówię na mojej stronie, mówię na moich webinarach, natomiast no generalnie jest to fakt i właściwie we wszystkich rynkach inwestycyjnych sytuacja się dość podobnie kształtuje, jeśli chodzi o taki, może nawet nie inwestycyjny, tylko w ogóle rynkach, kiedy dochodzi do konsolidacji, do profesjonalizacji rynku, do wejścia dużych graczy, no to te rentowności często w tych biznesach poszczególnych w najmie też spadają. I jeszcze chciałem wam pokazać kolejny wykres, już odchodząc od wykresu, który był tylko od 2016 roku, tylko to, co mnie bardzo, bardzo cieszyło, to że stopa kapitalizacji jest też liczona i raportowana przez NBP jeszcze wcześniej, czyli od 2007 roku. I słuchajcie, mało jest danych w Polsce od 2007 roku, jeśli chodzi o nieruchomości. Akurat stopa kapitalizacji jest policzona i to bardzo dobrze. I tu jest wykres, on jest dość skomplikowany, uwaga, bo ma dwie osi Y, lewą i prawą. W związku z tym ważne jest, tutaj zrobiłem wam taką legendę, że na lewej stronie, na lewej osi i do lewej osi należy odnieść ciągłe linie tego wykresu i to są ceny najmu, więc tutaj widać, jak te ciągłe linie, ciągłe krzywe rosną. No one były w takiej flaucie pomiędzy 2000 powiedzmy 9 a 15, potem sobie rosły, wystrzeliły w 22. No generalnie widać, jak nominalne ceny najmu w Polsce kształtują się przez ostatnie kilkanaście lat. I to jest oczywiście daje pewną perspektywę, natomiast no nie całą, no bo to, że czynsz najmu rośnie, świetnie, nominalnie, fantastycznie, podobnie jak z cenami, warto spojrzeć na realny czynsz i oczywiście czynsz najczęściej się odnosi do wartości samego mieszkania, czyli właśnie do owej kapitalizacji czy rentowności. I tutaj kapitalizacja jest zaznaczona liniami przerywanymi i odnosi się do osi prawej. I na przykład tutaj zaznaczyłem wam też te zielone pola, żeby móc to omówić. Zobaczcie, rentowności jako stopa kapitalizacji między 2007 a 2012 roku wędrowały w takim paśmie pomiędzy ponad 5% do 7,5%. Tak, takie były te rentowności. W tym momencie one trochę spadły, są powiedzmy znowu te pomiędzy 5,5%, ale tak do 6,5, niecałych 7, więc ta górna granica została ścięta i znowu nastąpiła takie ściśnięcie tego prostokąta, czyli znowu widzimy, że ta rozbieżność pomiędzy poszczególnymi rynkami geograficznymi zmalała. I to jest na tym slajdzie bardzo wyraźnie widać i dlatego fajnie, że jest właśnie taki długi, taki długi okres czasowy. I teraz co to pokazuje? Bo tutaj już nie mamy poszczególnych miast, tylko uwaga, jak zauważyliście, mamy agregaty. Mamy Warszawę, która zawsze jest oddzielnym kosmosem, jeśli chodzi o raportowanie danych, bo jest tak dużym rynkiem, że przytłacza wszystkie pozostałe i tak też odbiega i ilością ogłoszeń, w ogóle mieszkań, mieszkańców, ale odbiega też cenami, w związku z tym jest traktowana zawsze oddzielnie. Potem jest też 6 kolejnych miast i potem 10 kolejnych, czyli jakby nadal są to duże mieszkania, nazwijmy to wojewódzkie, choć nie wszystkie, na przykład jest Gdynia, no nie jest miastem wojewódzkim, ale powiedzmy są to duże miasta, duże ośrodki, ale jednak w takim podziale. I znowu zobaczcie, co tutaj widać, że te krzywe, patrzymy teraz na krzywe, przerywane jeszcze w latach 2007, 12, 13, one były w cały świat. Każda od siebie tam odbiegała, plus minus, Czasami, słuchajcie, znowu o ponad 3 punkty procentowe różnicy. To jest naprawdę dużo, nie? Bo to są różnice rzędu 50% przy takiej wielkości w ogóle rentowności. Natomiast w tym momencie nastąpiła ta konwergencja i zobaczcie, jak równolegle do siebie przebiegają linie stopy kapitalizacji, czyli tej rentowności, dla poszczególnych grup geograficznych, tak? Dla Warszawy top 6 i top 10 miast. I tutaj widać, że te rentowności przestały od siebie tak odbiegać, co było też widać wyraźnie na poprzednich slajdach. I to jest bardzo ważny wniosek. Dlaczego ja w ogóle o tym tak mówię, wiecie, emocjonuję się, może ja, nie, ty pewnie nie, ale ja generalnie jestem fanem danych, więc lubię sobie takie rzeczy wyciągać. Dlaczego? Bo okazuje się, że nieprawdą jest w tym momencie mówienie, że rentowności w małych miastach są wyższe niż w dużych. Nieprawdą jest, że duże miasta typu Warszawa oferują niższe rentowności niż mniejsze miasta. Okazuje się, że co do zasady te stopy rentowności są do siebie już bardzo, ale to bardzo podobne, właściwie niezauważalne różnice w porównaniu do tego, co było jeszcze kilkanaście lat temu. Rynek się zmienił, przyszło nowe. Po prostu nastąpiło ujednolicenie tych stawek rentowności. I wydaje mi się, że w ogóle to jest to dość logiczne. Teraz jak ktoś spyta, dlaczego to nastąpiło, no bo kapitał generalnie szuka równowagi i generalnie ją kreuje, to znaczy przepływa z miejsc o wyższej rentowności z miejsc o niższej rentowności do wyższej i potem te rentowności się wyrównują. To jest jedno z wytłumaczeń, takie bardzo wolnorynkowe. Drugie może być takie, że po prostu mniej osób inwestuje też w małych miastach, bo to też widać, że rynek inwestycyjny w Polsce to jest, słuchajcie, to jest te top 6 miast. Umówmy się, mało kto inwestuje w małe. Więc być może one po prostu gdzieś tam sobie tak siłą rozpędu. Ja wam też kiedyś muszę przygotować, pokazać wielkość tych rynków, bo to jest naprawdę kolosalna różnica. To znaczy Warszawa nieporównywalna w ogóle do czego innego, potem te top 6 miast też tak naprawdę wygrywają. One mają w sumie mniej więcej taką wielkość rynku jak Warszawa, ciut większą. Muszę wam to kiedyś pokazać. Słuchajcie, więc nastąpiła konwergencja rentowności. No dobrze, ale obiecałem wam na początek, że pokażę nie tylko samą stopę rentowności, tylko pokażę wam też kwestię bezpieczeństwa tego inwestowania. No bo na początku we wstępie powiedziałem, mam nadzieję, że się podobał ten haczyk na początku. Nie? Dobry jest, w ogóle nie wiem, czy działają, ale staram się jak mogę. Powiedziałem, że kiedyś było tak, że w małych miejscowościach były wyższe rentowności, ale było mniej bezpiecznie, a w Warszawie czy dużych miastach było bezpiecznie, trochę mniejsze rentowności. Już wiemy, że rentowności się ujednoliciły, a co z bezpieczeństwem? No i teraz jest pytanie, no kurczę, ale jak policzyć bezpieczeństwo? Jakim wskaźnikiem zmierzyć bezpieczeństwo? No co, pustostany? No nie ma takich wskaźników, tak? Oczywiście tutaj można by puścić wodze fantazji. Realnie rynek najmu w Polsce jest bardzo, ale to bardzo słabo upomiarowany, w związku z tym szyjemy w tym, co mamy. I stwierdziłem, że jednym z takich czynników na pewno może być kwestia demografii. Jakiś element, który by pokazywał, jak będzie zmieniać się demografia, no bo ona jednak ma wpływ na popyt w konkretnych miastach. I tu ważna uwaga, ja zawsze, kiedy pojawia się słowo demografia na moim kanale, mówię, to jest kwestia lokalna, to nie jest kwestia globalna dla całej Polski. Patrzymy na liczbę ludności w Polsce, wyciągamy wnioski Próbując przełożyć wszędzie tą samą formę. Nie, patrzymy na konkretne miasta, bo to w tych konkretnych miastach ostatecznie masz znaleźć najemcę i to tam konkretnie będzie się kształtował popyt. No więc patrzymy na demografię i pierwszy taki slajd wprowadzający, no to ta demografia na tej mapce, jak widzisz, ona będzie decydować o bezpieczeństwie. Tak sobie założyliśmy do tej prostej analizy. I teraz ewidentnie tutaj, jeśli chodzi o projekcję GUS-u, widać, że są takie miejsca, gdzie co do zasady ludności przybywa i są takie miejsca, gdzie ludności ubywa. No oczywiście jest to truizm, natomiast dość oczywisty wniosek powinien spłynąć stąd, że jak patrzymy na tą mapę, to już na dzień dobry wiemy, o jakich miastach powinniśmy myśleć, o jakich nie. No ale oczywiście taka mapa nie do końca jeszcze nam daje pewien ogląd, no bo znowu to jest tylko wizualne przedstawienie dla tych, którzy są, no właśnie, wzrokowcami, wolą mapkę, infografikę niż dane. My lubimy dane, wchodzimy do tabeli. Słuchajcie, tutaj jest znowu ściana liczb, ściana płaczu, dużo danych. Wiem, że to jest w ogóle wbrew wszelkim formułom, żeby pokazywać tego typu slajdy na webinarze, właściwie na filmie na YouTubie. Natomiast słuchajcie, no musiałem to zrobić, żeby nie być, że tak powiem, posądzonym o jakieś takie wybiórcze traktowanie. Przeanalizowałem sobie, wyciągnąłem te dane z pliku gusowskiego, gdzie jest projekcja ludności do 2060 roku. Plik miał tyle rekordów, że mi się nie chciał w Excelu otworzyć, ale są na to sposoby, słuchajcie. Więc udało mi się wyciągnąć dla was takie dane pokazujące, jaka jest liczba ludności w tych miastach, które są raportowane w NBP pod kątem tej stopy kapitalizacji. Więc mamy Warszawę, mamy top 6 i mamy potem te mniejsze. Są według liczby ludności w 22, 25, czyli od tej prognozy, od tego raportu, kiedy powstawał GUS-owski, co się zmieniło przez ostatnie lata. I tutaj potem w kolejnej kolumnie macie zmianę. Następnie bardzo ważna rzecz, prognoza długofalowa, aż do 2060 roku. Oczywiście ktoś powie, nie wiadomo co to będzie. Tak, no dobrze, ale są to prognozy, akurat demografię da się dość dobrze statystycznie rozpracowywać. No i wyliczona jest z tego prosta rzecz, czyli zmiana między 2060 a 2025 roku. To obiecałem wam, że pokażę, co będzie w 60, ale jeszcze będzie jeden slajd o 60 roku. I słuchajcie, jakie z tego płyną wnioski? No wnioski w skrócie oznaczyłem dla wzrokowców znowu, którzy nie chcą czytać danych, choć kolorki użyłem, widać gdzie rośnie, gdzie spada, zielone, czerwone, ale też system światełek takich jak drogowe po lewej stronie przed nazwą miasta masz. Wnioski są takie, że tylko Warszawa i Kraków to są jedyne miasta, też w tej grupie dużych miast, które odnotowują wzrost liczby ludności zarówno teraz do 25 roku, jak i w perspektywie do 2060, choć oczywiście trzeba sobie powiedzieć, te wzrosty będą niewielkie, ale najważniejsze jest, jak ta liczba ludności w tych miastach będzie wypadać na tle Polski, bo możemy sobie wyobrazić sytuację taką, że są 2, 3, 4, 5 miast, oby jak najwięcej, które się rozwijają, a cała reszta ulega stopniowemu takiemu zamieraniu, jakiegoś przekształcaniu się, a może nawet w skrajnych przypadkach jakiejś degeneracji. I tu widzimy, że tymi miastami na pewno jest Warszawa i Kraków, to jest taki pierwszy wybór.
Ciekawym przypadkiem jest Rzeszów, ale akurat z Rzeszowem jest jeden problem. Poza tym, że on teraz przeżywa najazd wszystkich, jak wiadomo, wielki hub logistyczny i tak dalej, ma swoje 5 minut to miasto. Tam najwyższy budynek w Polsce mieszkalny chyba teraz jest zbudowany, jakieś w ogóle kosmosy. Ale z Rzeszowem z danymi jest jeden problem, zmienili granice administracyjne i okazuje się, że ten wzrost częściowo z tego wynika. Co nie sprawia nadal, że Rzeszów nie jest w tym momencie atrakcyjny, ale jak będzie do 60 roku, ciężko powiedzieć. Jeśli chodzi o tą grupę top 6, okazuje się, że ona nie jest jednolita. Zobaczcie, mamy tutaj Kraków, Wrocław, Gdańsk, które są co do zasady na zielono. Tu jedną wątpliwość co do Gdańsk, Wrocławia, bo tam jednak ten spadek wydaje się być spory. Już teraz właściwie miasto się zatrzymało, Gdańsk jeszcze rośnie, Wrocław się zatrzymał, no ale w tym Wrocławiu spadek do 2060 ma być o 7,6%, w Gdańsku o 3,7%. Jest to spadek, ale na tle całego kraju stosunkowo nieduży. W związku z tym pozwoliłem sobie te miasta zaznaczyć na zielono, też razem z Rzeszowem. I zobaczcie, są jednak takie miasta z tej grupy top 6, którą też macie w kolumnie kategoria zaznaczone. Te miasta z grupy top 6, Łódź, Poznań, Gdynia, no tam też dramat, nie? Tam też dramat. Łódź minus 28%, Poznań, Gdynia tam ponad 21%. Największe spadki w ogóle ma zanotować właśnie wspomniana Gdynia, 28, Łódź, przepraszam, 28%. I słuchajcie, Łódź nurkuje od dłuższego czasu. To jest też fakt. Przecież Łódź była kiedyś drugim co do wielkości miastem Polski. Niektórzy twierdzą, że drugim polskim miastem jest Chicago, ale abstrahując od miast położonych na terytorium Rzeczpospolitej, no to Łódź oczywiście była druga, już straciła tą palmę drugiego miejsca, tak? Bydgoszcz i Katowice znowu stosunkowo ciekawe. Bydgoszcz, piękne miasto, kurczę, ostatnio tam często jeżdżę, naprawdę ładne miasto, no ale się wyludnia. W związku z tym, czy tam inwestować? No i to jest właśnie ta kwestia bezpieczeństwa. Na pewno widać, że tutaj część miast, no ewidentnie nie może być rekomendowana. Zaznaczyłem je na czerwono, więc tym prostym systemem widać i w sumie dość taką analizą, no może uproszczoną, ale jednak też taką do bólu prawdziwą. To znaczy, jak mamy wierzyć w inwestowanie w miasto, które ma się nie rozwijać? Okej, być może w jakimś niskim, małym segmencie, wąskim, gdzieś tam jakiś fajny pomysł ktoś ma. Tak, to prawda, ale na pewno, jeśli miasto się rozwija, jeśli miasto rośnie, dostajesz wiatr w żagle, no i takim wiatrem w żagle będą się cieszyli ci, którzy inwestują w Warszawie, w Krakowie, w Rzeszowie, trochę mniejszym we Wrocławiu i w Gdańsku, natomiast to są te miasta, w których powinno się myśleć o inwestowaniu. No i dobrze, ale teraz jak to wszystko spiąć w całość? No bo z jednej strony rentowności, z drugiej strony demografia, czyli bezpieczeństwo. I tutaj przygotowałem wam ostatni slajd, gdzie znowu w sposób taki dla tych, którzy lubią podsumowania, lubią uproszczenia, pokazuję taką perspektywę, jak było, jak jest w tym momencie, jak będzie. I ja tutaj ewidentnie widzę takie zjawisko, że o ile Warszawa przegrywała w rentownościach kiedyś, jeszcze kilka lat temu, rzeczywiście te rentowności w małych miastach. Ja pamiętam, słuchajcie, osobę, która bardzo promowała inwestowanie w Częstochowie. Mówi, słuchaj, no takie ceny, takie rentowności. Nie wiem, jak rynek w Częstochowie się rozwija, jest na pewno szalenie płytki. Czy on jest bezpieczny? No raczej nie, szczególnie przy tej demografii. W każdym razie Warszawa odstawała, stąd tutaj czerwone światło ode mnie w kategorii rentowność, te top 6 żółte jako taki, powiedzmy, średniak, no i Najlepiej wypadały oczywiście miasta miejskie, mniejsze. Bezpieczeństwo wszędzie było naprawdę ciekawe, rynek najmu dopiero się rozwijał, w związku z tym ludność napływała też do miast powiatowych ze wsi, przecież ten trend, słuchajcie, my tego nie widzimy, bo pamiętam ostatnie 2 lata, ale jak patrzymy 30 ostatnich lat, jak niesamowicie rozwinęły się miasta powiatowe, dawne miasta wojewódzkie, no po prostu szok, tak? Sam z takiego miasta pochodzę, widzę, jak to miasto się zmieniło w perspektywie ostatnich 300 lat. No i teraz jak jest w tym momencie? W tym momencie rentowności zaznaczyłem wszędzie na żółto, dlatego że one się ujednoliciły. Te rentowności wszędzie są takie same. Już nie ma takich oszałamiających rentowności. Żeby je osiągnąć, trzeba robić sprytny najem, trzeba wynajmować na pokoje na przykład. Tak jak ja to robię, jestem to oczywiście w pełni stronniczy. Natomiast można robić też inne rzeczy, jakieś wielopaki, trójpaki, jak kawalerki i tak dalej. Muszę o tym nagrać oddzielny film, który porównuje te rentowności właśnie w różnych typach najmu. Natomiast no tutaj ewidentnie widzieliście na danych twarde dane, dowody na to, że te rentowności się ujednoliciły. Natomiast o ile w dużych miastach ja nie mam wątpliwości co do bezpieczeństwa tego rynku, i to widzieliście też na poprzednim slajdzie, tak w tych mniejszych zaczyna mieć, no bo jeśli widzimy, że miasta już teraz zanotowały spadki po kilka procent, to jeszcze nie są spadki kilkanaście czy kilkadziesiąt procent, ale z punktu widzenia, słuchajcie, 2-3% od 2022 do 2025 to jest naprawdę dużo w demografii. Oczywiście ktoś powie, a bo te miasta tak naprawdę się nie wyludniają, tylko ludzie się przenoszą do domów. Tak, wiem, też. Ale niemniej jednak chodzi o ten wiatr, czy on nam sprzyja, czy nie. Znowu, znajdziesz sobie niszę być może i w małym mieście. No ale statystyka tutaj jest bezwzględna, więc ja tutaj ewidentnie już w tym momencie daję bezpieczeństwo jako na żółto. Nie? Tutaj już nie można, w mojej ocenie nie można opowiedzieć, że inwestowanie w najem w małych miastach jest bezpieczne. Ale jak patrzę w przyszłość, to wydaje mi się, że nastąpi takie odwrócenie. To znaczy, że dzięki temu, że bezpieczna na pewno będzie Warszawa, jak widzicie, to jest miasto, które urośnie, może nie, że wybuchnie, ale ono utrzyma swoją pozycję, będzie cały czas się rozwijało, nawet do 2060 roku. Tak samo te kolejne miasta, Kraków, Rzeszów, Gdańsk, Wrocław, te, które rekomendowałem, no tam będzie bezpiecznie, w tych dużych miastach będzie bezpiecznie. Nie wiem, czy Rzeszów nie awansuje do dużego miasta. Na razie jest takim trochę wyjątkiem od reguły. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo tych średnich, to też widać było, że tam będzie znowu tej ludności ubywać w nawet jeszcze większym tempie niż do tej pory w tych miastach małych. W związku z tym tutaj też nie można dać zielonego światła w kategorii bezpieczeństwa dla średnich miast, to przejść, a już na pewno nie w miastach mniejszych. Tam będzie na czerwono ewidentnie bezpieczeństwo demograficzne inwestowania będzie najniższe. I moim zdaniem, i teraz to jest mój typ, oczywiście w 2060 roku mnie rozliczysz, mam nadzieję, że jeszcze będę żył. W każdym razie może być to ciężkie, ale moim zdaniem nastąpi takie odwrócenie. Te miasta, które będą bezpieczne, bo tam będzie demografia, będą miały rentowności najmu, bo one będą przyciągać ludzi, będą przyciągać Polaków z mniejszych miast, będą przyciągać też obcokrajowców. Czy nam się podoba, czy nie, ale będzie trendem, który na pewno będzie bardzo mocnym. Czy my go będziemy powstrzymywać, czy go wspierać, to już będzie kwestia decyzji politycznych między innymi.
Ale na pewno będzie ten napór pracowników, studentów, my też to widzimy, studentów zagranicznych, pracowników zagranicznych do tych dużych miast. W związku z tym tutaj ewidentnie ten popyt na najem tam powinien się, dzięki temu, że miasta będą się rozwijać, będzie się rozwijał. Stąd zielona ocena. I jeśli chodzi o top 6, no raczej na żółto, z racji właśnie na straty demograficzne, no i ewidentnie moim zdaniem małe miasta zaczną odstawać. Dlatego wszędzie konsekwentnie mówię, żeby nie inwestować w mniejszych miastach. I zobacz teraz, zmieniło się. Zmieniło się dlatego, że ta demografia niszczy nam bezpieczeństwo tam, gdzie ono do tej pory było, przesuwa je do kilku, nie, tak naprawdę do bardzo małej ilości ośrodków miejskich, jednocześnie pogorsza tą rentowność najmu w związku z tym w małych miejscowościach i sprawia, że nieprawdą jest już teraz twierdzenie, że małe miasta dają ci wyższe stopy zwrotu, bo w małych miastach po prostu zrobiło się niebezpiecznie inwestować i dlatego przestały tą stopę zwrotu dawać, te stopy zwrotu się ujednoliciły i lada moment nastąpi takie odwrócenie ról. To Warszawa będzie tym miastem i bezpiecznym, i dającym wysokie rentowności. Warszawa, inne miasta, które dalej będą się rozwijały. Tak to widzę, tak to pokazują dane. Mam nadzieję, że dla ciebie ciekawa analiza. Jeśli chcesz się dowiedzieć, jak my odnajdujemy się w tego typu rzeczywistości, bo znowu, po co ja to robię? Ja to robię, żeby pokazać rzeczywistość, na którą nie ma się co obrażać, tylko do niej trzeba się dostosować i w jakiś sposób inwestycyjnie w niej się odnaleźć. Ja akurat wybrałem niszę inwestowania w najem na pokoje dla studentów. Robię to na dużą skalę, mamy 1518 pokoi, 308 mieszkań w Warszawie. Robimy to właśnie w tym dużym mieście, więc ktoś może powiedzieć, no tak, jesteś nieobiektywny, chwalisz Warszawę. Dane chwalą Warszawę. To jest po prostu nieuniknione. Znowu wierzę, że w każdym mieście gdzieś można znaleźć swoją niszę, ale jeśli chcemy, aby trend nam sprzyjał, a nie walczyć przeciwko trendowi, no to wygląda na to, że Warszawa. Jeśli interesuje Cię pomysł i rozmowa na temat zakupu mieszkania inwestycyjnego w Warszawie, zapraszam do kontaktu na stronie www.dobregonajmu. Znajdziesz dużo materiałów więcej niż tylko ten film i sposób na to, jak nawiązać ze mną bezpośredni kontakt, do czego cię serdecznie namawiam. A na koniec, jak pewnie wiesz, życzę Ci jak zawsze dobrego najmu.